Witajcie serdecznie, moi kochani, na naszym politycznym kanale. Od razu zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału, oceny materiału oraz o pozostawienie po sobie komentarza. Zapraszam na materiał.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Panie Komisarzu. Wygląda na to, że Komisja Europejska w końcu zrozumiała, jak wielką zbrodnią na Europie jest niekontrolowana i masowa imigracja. Po okresie entuzjazmu, potem zaprzeczania i wyparcia, w końcu przyszła do was refleksja. Europa nie jest bezpieczna, a Europejczycy nie mogą czuć się bezpiecznie na ulicach swoich miast. Zamiast debatować, trzeba działać. Domagamy się natychmiastowego programu deportacji wszystkich nielegalnych imigrantów. Domagamy się natychmiastowego uruchomienia programu zwalczania grup przestępczych zajmujących się przemytem ludzi. Domagamy się, aby ten program objął swoim dochodzeniem również organizacje pozarządowe zajmujące się pomaganiem w łamaniu prawa i nielegalnym przekraczaniem granic zewnętrznych Unii. Domagamy się natychmiastowego i bezwzględnego uszczelnienia granic zewnętrznych Unii. Domagamy się, aby państwa członkowskie miały pełne, suwerenne prawo do wprowadzenia dodatkowych, jeszcze surowszych kryteriów. Przed Komisją Europejską stoi poważne wyzwanie opracowania dyrektywy o powrotach imigrantów, bo do tej pory wydalenie nielegalnego imigranta było procesem nieskutecznym i obarczonym problemami organizacyjno-prawnymi. Jeśli tego nie potraficie, to po prostu podajcie się do dymisji. My, Grupa Patriotów dla Europy, stawiamy interesy obywateli Europy na pierwszym miejscu. Dlatego jesteśmy zdecydowani chronić europejskie granice zewnętrzne, powstrzymać masową i niekontrolowaną imigrację i zachować europejską tożsamość kulturową oraz zadbać o bezpieczeństwo naszych obywateli. Stany Zjednoczone otrząsnęły się z wpływów zielonych lobbystów i powróciły na ścieżkę zdrowego rozsądku. Czy się to komuś podoba, czy nie, mamy do czynienia z powrotem protekcjonizmu gospodarczego i maksymalizacji wysiłków na rzecz odbudowy konkurencyjności. Jak powinna odpowiedzieć Unia Europejska? Zlikwidować przyczyny utraty gospodarczej konkurencyjności. A co robi Unia Europejska? Dokładnie coś odwrotnego. W imię interesów niemieckich próbuje przeforsować umowę z krajami Mercosur, która zniszczy europejską produkcję rolną i uzależni Europę od dostaw żywności. Zamiast wydobywać paliwa kopalne, chce uzależniać Europę od słońca i wiatru. Zamiast postawić na radykalną deregulację, uwolnienie cen energii i przedsiębiorczości Europejczyków, tworzy tony niepotrzebnych przepisów i dokumentów, doprowadzając do masowego upadku firm. Wszystko po to, bo komuś wydaje się, że przez zeroemisyjność w Europie uratujemy planetę. Czy wy nie widzicie, Że Chińczycy, a teraz także Amerykanie, po prostu się z nas śmieją? Ostatnie decyzje nowej administracji Stanów Zjednoczonych to tak naprawdę najbardziej agresywne posunięcie w handlu międzynarodowym od dekad. Jeśli nowe cła będą obowiązywać dłuższy czas, radykalnie zmienią się stosunki handlowe Stanów Zjednoczonych i poniekąd sparaliżują światową gospodarkę. Jaka jest odpowiedź Komisji Europejskiej, która w imieniu nas wszystkich decyduje o polityce handlowej i gospodarczej Unii? Absolutnie nie takiej, jakiej Europa potrzebuje. A jaki powinien być wasz pierwszy krok? Poparcie dla inicjatywy Patriotów dla Europy, zawieszającej Europejski Zielony Ład. To jest prawdziwa szansa dla Europy. Dziękuję.
Ta debata jest potrzebna. Ona potwierdza, że Unia Europejska uważnie obserwuje ostatnie decyzje amerykańskiej administracji. Próbujemy zrozumieć naszych sojuszników i ich motywacje. Nie zawsze podzielamy przyjmowane stanowiska, ale mamy szczerą nadzieję, że w dialogu opartym na wzajemnym zaufaniu i zrozumieniu przekonamy naszych sojuszników do powrotu do realizacji wspólnych projektów, bo mamy wspólne, globalne cele: bezpieczeństwo, dobrobyt, klimat i demokracja. Bo na świecie chcemy więcej demokracji, a mniej autorytaryzmów. Najbliższe tygodnie i miesiące będą testem. Ten dialog zaczniemy już za chwilę na Monachijskiej Konferencji Bezpieczeństwa. Cieszę się, że przechodzimy przez ten okres w czasie polskiej prezydencji. To dobry moment, żeby wyjaśnić i ustalić wspólne priorytety. Polska zawsze dobrze rozumiała Amerykę, a Ameryka wielokrotnie broniła polskich i europejskich interesów, bo na tym polega wspólnota. Dobrobytu nie buduje się na wojnach handlowych. Jak polski premier w reakcji na cła Trumpa powiedział, nie panikujemy, ale się dobrze przygotowujemy. Unia powinna odpowiadać w sposób wyważony. Warto słuchać Donalda Tuska. Ale jako partner mamy też oczekiwania. To przewidywalność, dialog, wspólne zrozumienie i obrona wspólnych wartości. Tu nie ma miejsca na kompromisy. Jako były przewodniczący Zgromadzenia Parlamentarnego NATO wiem, że to demokracje, a nie autokracje budują wspólnoty oparte na zasadach i wartościach. Unia Europejska i USA to także największe partnerstwo handlowe i inwestycyjne. Razem reprezentujemy prawie 30% światowego handlu towarami i usług. To 43% światowego PKB. Jesteśmy gotowi na tą współpracę i prosimy o partnerstwo strategiczne, ale również dialog i zaufanie, bo tylko tak osiągać można strategiczne cele.
W poprzedniej kadencji Komisja Europejska pod przywództwem pani przewodniczącej von der Leyen Doprowadziła do głębokiego kryzysu gospodarki europejskiej, braku konkurencyjności, do głębokiego kryzysu dotyczącego bezpieczeństwa i poziomu życia Europejczyków. To wszystko spowodował między innymi Zielony Ład, pakt migracyjny. A więc w tej kadencji Komisja Europejska pod przywództwem tej samej pani przewodniczącej von der Leyen postanowiła dzielnie walczyć z problemami, które sama wygenerowała w poprzedniej kadencji. Jak to zrobi? Będzie kontynuować Zielony Ład, będzie kontynuować pakt migracyjny, a do tego wszystkiego dołożyła jeszcze umowę Mercosur, która uderza w europejskie rolnictwo. Europejczykom żyje się coraz gorzej, coraz mniej są bezpieczni. Ceny energii i bieżącego życia szybują w górę. Kolejne zakłady upadają, kolejne zakłady przemysłowe są zamykane, ludzie tracą pracę. Można temu zaradzić? Można.
Thank you.
Co trzeba zrobić? Zrezygnować z Zielonego Ładu, umowy Mercosur i paktu migracyjnego.
Thank you very much.
Zagrożeniem nie są Chiny czy Stany Zjednoczone, to słabe przywództwo. Okazało się to jasne w Paryżu. Wiceprezydent Vance mówił jasno, rygorystyczne przepisy mogą zdławić sztuczną inteligencję, zanim w ogóle się zrodzi. Jednak Ursula von der Leyen tego nie zrozumiała. Kiedy Vance mówił o szansach i o przywództwie, von der Leyen koncentrowała się na koncepcjach, pomysłach, które powstrzymywały Europę. Nowa strategia Komisji Europejskiej powinna być mapą drogową na rzecz wzrostu, ale jasne odrzucenie takich polityk jak Zielony Ład. To jest ważne, ale czy lewica w tym parlamencie ma tę odwagę, żeby zaakceptować nowe technologie i żeby je wykorzystywać po to, żeby pomagać Europejczykom? Stany Zjednoczone są gotowe, żeby współpracować z nami, żeby budować lepszą przyszłość. Natomiast Europa musi teraz mieć odwagę, żeby po prostu zrobić to samo. Dziękuję.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Zachęcamy Was do zasubskrybowania kanału oraz o ocenę materiału. Zostawcie też po sobie jakiś fajny komentarz i udostępnijcie ten film dalej. Zostańcie z nami i bądźcie z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.